Adam miał tę pewność, że gdy mówi coś odkrywczego, to na pewno robi to jako pierwszy. Co autor miał na myśli? Adam nie miał wiele konkurencji. Bankier to ktoś, kto pożycza ci parasol, kiedy świeci słońce, ale chce go z powrotem w chwili, kiedy zaczyna padać. Co autor miał na myśli? Chciwi ludzie bogacą się kosztem potrzebujących. Bądź ostrożny, czytając książki o zdrowiu. Możesz umrzeć na błąd w druku. Co autor miał na myśli? Uważaj z samodiagnozą. Bóg stworzył człowieka, ponieważ rozczarował się małpą. Z dalszych eksperymentów zrezygnował. Co autor miał na myśli? Człowiek góruje nad małpą. Chcąc doznać pełni szczęścia, trzeba je dzielić z kimś drugim. Co autor miał na myśli? Szczęście to jedyna rzecz, którą się mnoży, kiedy się ją dzieli. Cywilizacja to niekończący się ciąg potrzeb, których nie potrzebujemy. Co autor miał na myśli? Komercja doprowadzi rodzaj ludzki do ruiny. Człowiek bezustannie wybiera i w 9 przypadkach na 10 przedkłada zło nad dobro. Co autor miał na myśli? Człowiek powinien przestać wybierać. Człowiek, który nie czyta, nie ma żadnej przewagi nad tym, który nie umie czytać. Co autor miał na myśli? Czytaj, człowieku! Człowiek to jedyne zwierzę, które się rumieni i jedyne, które ma za co. Co autor miał na myśli? Człowiek jako jedyne stworzenie posiada sumienie. Człowiek uczyni wiele, aby go kochano. Uczyni wszystko, aby mu zazdroszczono. Co autor miał na myśli? Narcyzi są wśród nas. Człowiek z nowymi pomysłami jest wariatem, dopóki nie odniesie sukcesu. Co autor miał na myśli? Warto próbować. Dwa najważniejsze dni w twoim życiu to dzień, w którym się urodziłeś i dzień, w którym odkryłeś po co. Co autor miał na myśli? Odkrywajmy swój potencjał. Istnieją liczne sposoby obrony przed pokusami, ale najpewniejszym jest tchórzostwo. Co autor miał na myśli? Czasami warto być tchórzem. Gdyby można było skrzyżować człowieka z kotem, skorzystałby człowiek, a stracił kot.
Co autor miał na myśli? Autor znał wielu ludzi, którzy byli gorsi od kota. Gdy spodziewasz się najgorszego, otrzymujesz w końcu coś, co nie jest takie złe. Co autor miał na myśli? Warto rozmyślać o wielu opcjach. Hałas nie dowodzi niczego. Kura, która zniosła jajko, gdacze nieraz tak głośno, jak gdyby zniosła planetę. Co autor miał na myśli? Najgłośniejszy w kłótni niekoniecznie musi mieć rację. Ilekroć znajdziesz się po stronie większości, zastanów się przez chwilę. Co autor miał na myśli? Ślepe podążanie za tłumem może się źle skończyć. Jeśli mówisz prawdę, nie musisz niczego pamiętać. Co autor miał na myśli? Osoby, które kłamią, muszą pamiętać wiele swoich kłamstw. Koniec części pierwszej. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. To będzie dla mnie sygnał, aby robić więcej odcinków.